Cześć, w tym filmiku pokażę Wam, jak ustawić własne podpory dla wydruku, tak żeby one były generowane w tych miejscach, w których ja chcę, a nie tam, gdzie sobie drukarka w to, <laughs> że tak powiem, wymyśli. Ja bym chciał, aby supporty były w tych otworach, tutaj prawdopodobnie na kotwicę, oraz tutaj na tych mostkach dla załogi, żeby można było wejść. I jakbym sobie wziął automatyczny support, powiedzmy o rozdzielczości jeden i ustawienie czterdzieści, kąt czterdzieści. Zobaczymy, gdzie on nam, nam da. Oj. Generate Automatic. No jak widać, stworzył praktycznie na całym modelu supporty, ale ja tego nie chcę, bo tak jak mówiłem, chcę tylko tutaj i bodajże tutaj na tym okienku, jeszcze może i na tym kółku. Usuńmy sobie supporty, Clear All Supports. I teraz tak. Chcę stworzyć supporty w tym miejscu. Klikam sobie Add New Support Structures i wybieram miejsce, gdzie bym chciał support. Jak widać, w tym miejscu support jakby wystaje ponad wydruk, to znaczy, że nie ma nigdzie, gdzie się stworzyć ten support. Jak to kliknę, no nic się nie stanie. Czyli musi być wyraźnie na szaro pokazane, że support będzie tam, gdzie trzeba. Klikam w drugi otwór sobie poustawiam supporty. Tak. Oj, tu się dodał. Jak chcemy usunąć tylko jeden, nie całość, to Remove Existing Supports i klikamy na support, który chcemy usunąć. Teraz bym chciał, aby supporty były poustawiane o tutaj, na te wejście. Nie tutaj, tutaj. W niektórych modelach to ciężko jest domyślić się, w którym miejscu zostanie stworzony ten support, natomiast to nie jest jeszcze aż tak źle. Ok. Spójrzmy sobie, czy przypadkiem nie wchodzi do środka. Nie, jest ok. I teraz jeszcze tutaj bym chciał. Może jeszcze tu. Cyk. I tu również spójrzmy, czy nie wchodzi do środka. Nie, wszystkie są tak jak należy. Wstawmy sobie jeszcze supporty tutaj do tego otworu. I zaraz wstawimy do okienka.
Ok, tu mamy supporty. I teraz do okienka. Tu bym chciał, zamiast klikać czternaście razy tu i tu, albo niezliczoną ilość razy po tym całym, yy, powiedzmy, blacie, to zwiększam sobie rozdzielczość tych y, supportów, powiedzmy na cztery. I jeszcze raz musimy sobie to kliknąć. Nie, cztery jednak jest za dużo. To weźmiemy może dwa. dwa będzie idealnie. Cyk, cyk, cyk. OK. Done, czyli skończone. Wygląda całkiem nieźle. Jest, są supporty, gdzie chciałem. Możemy sobie podejrzeć, jak to wygląda. Supporty są ładnie dodane tam, gdzie chciałem. Nigdzie indziej. Dodatkowe opcje supportów możemy sobie zregu-, wyregulować. Na przykład ja bym chciał, żeby one były zaraz przy dnie, y, tego wydruku. Y, ojej, co tu się odwaliło? Y, tak sobie zwrócimy uwagę od tej strony, to supporty nie są, y, przy samym wydruku, tylko tak jakby w powietrzu. Ja bym chciał, żeby były na, na dole. To sobie edytujemy to w ustawieniach. Support i zmieniamy Lower Vertical Support Separation, y, Separation Layers. OK. Prepare. I przylegają do samego wydruku. No i tak właśnie się tworzy, y, customowe supporty w programie Simplify trzy D w miejscach, w które chcemy, a nie w które program nam narzuci. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam.